Cześć! W tym odcinku pokażę Tobie, jak działa baza wiedzy w Bitrixie, jak ją stworzyć, jak działa to właśnie w praktyce, ale też opowiem Tobie trochę więcej o tym, jakie problemy baza wiedzy może rozwiązać w Twojej organizacji. Zapowiada się dużo konkretu z przykładami, tak więc lecimy z tematem. Podam Tobie teraz kilka przykładów, w których baza wiedzy firmowa może pomóc. Przykład numer 1. Masz takie poczucie, że któryś raz ktoś zadaje to samo takie podstawowe pytanie, no i trzeba na nie odpowiadać i na końcu jest taka myśl, kurczę, po pierwsze już na to odpowiadałem, po drugie, no to jest przepalanie czasu, no a po trzecie tak naprawdę no, to pytanie się pojawia z tego względu, że właśnie nie ma nigdzie zapisanej tej odpowiedzi, albo ona była gdzieś na czacie, w historii, mignęła pomiędzy mailami, pomiędzy dwoma osobami i nie ma na niej odpowiedzi. Drugi przykład to jest taka sytuacja, że dana osoba pracuje w firmie już mnóstwo, mnóstwo lat, natomiast tylko ona wie, jak się robi pewne rzeczy, czyli ona ma tą wiedzę tajemną. No i teraz wyobraźmy sobie z perspektywy nawet bezpieczeństwa firmy, że ta osoba odpukać miała wypadek i nie ma dostępu do tej wiedzy, nie ma z nią kontaktu. Przez to, że to nie było strukturyzowane, spisane w pewnym miejscu, tak naprawdę jesteśmy zablokowani, no i tutaj to może stanowić duże ryzyko. Warto to wiedzieć o tym, bo to jest przykład z życia, że właśnie firma wdrożyła bazę wiedzy, taka osoba miała pewną sytuację losową, gdzie no jakby została odcięta i wtedy do tej bazy wiedzy się odwoływała, miała dostęp do tych procesów i procedur właśnie spisanych. Tak więc to też przykład, chciałem z życia Tobie powiedzieć, że do czego baza wiedzy może być przydatna. No i trzeci przykład, obiecałem, że będzie też dużo konkretów, proces onboardingowy, czyli na przykład powitanie nowego pracownika, przejście przez osoba poznaje firmę, poznaje jej zasady, no i tutaj baza wiedzy może się pięknie, pięknie przydać. Tak więc tutaj w tym momencie chciałem podać sobie kilka takich przykładów, do czego można byłoby wykorzystać w praktyce bazę wiedzy. No właśnie, a jeżeli jesteśmy przy praktyce, to zobaczmy, jak ona wygląda w Bitrix24, tak więc lecimy. I co? Miało być konkretnie, to stwierdziłem, że pokażę Wam fragment naszej bazy wiedzy firmowej. Witam w jednej z kilku baz wiedzy, którą mamy. To też o tym za chwilę powiem. To jest nasza baza wiedzy taka firmowa. Kto pyta, nie błądzi. I to mamy na przykład różne ścieżki. Wdrażam się moduł podstawowy, wdrażam się moduł rozszerzony, wdrożeniowiec. Czyli tu na przykład sobie spisaliśmy, zobaczmy, tak nawet co jest mamy w tym naszym module. Od takich ogółów nasze misje, wartości, cele, bazy ważnych linków, bazy wiedzy Insight o zespole, biuro, inne programy, które ewentualnie mamy. No i tu widzimy, że takie podstawy. Tu mamy moduł rozszerzony dla wdrożeniowców przygotowany, marketing, sprzedaż, nazewnictwo, raportowanie, Dodatkowe instrukcje, dodatkowe spotkania firmowe, czyli taka cała baza wiedzy jest zrobiona tutaj w konkrecie. Wejdźmy sobie, no dobra, jeszcze wejdziemy sobie na przykład tutaj, co znajdziesz w tym artykule, misja, czemu działamy, cele, czyli to takie widzimy całe wstępne z poszczególnymi elementami. Tak więc każda z osób tutaj też przy okazji widać, kto sobie to wyświetlił, może sobie to przez to przejść. Tak więc stwierdziłem, że odkryję kawałek świata naszego, żeby też pokazać, jak to my robimy w praktyce. No a teraz wejdźmy do naszego środowiska testowego, trochę sobie podziałamy, poklikamy, zobaczycie, jak to działa. Żeby wejść do bazy wiedzy, wchodzimy sobie, wpisujemy bazę wiedzy. To ja może jeszcze jedną rzecz od razu Wam powiem. Wejdziemy sobie na chwilę na jeden element. Chcę Wam pokazać, jak ta baza wiedzy wygląda, jeżeli chodzi o licencję, tak żeby to też każdy wiedział, od której licencji dostęp do bazy wiedzy jest. No tu w sumie będziemy musieli wejść na to szersze porównanie. Chociaż dobra, to musimy tak wejść bitrix24.pl i wejdziemy sobie na to porównanie planów w pełni i zrobimy baza wiedzy. No, baza wiedzy firmy 1 to jest w wersji free, 3 w basicu, 5 w wersji standard, no i bez ograniczeń dla profesjonala. I co oznacza właśnie, dlaczego od tego pokazuję? Tutaj Wam pokazuję, mamy przykład 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 baz wiedzy, czyli też możemy je robić dedykowane, pod dany nawet zespół możemy robić. Może być baza wiedzy tylko dla sprzedaży, tylko dla marketingu, tylko dla księgowości, administracji. No i jak sobie możemy pracować z takimi bazami wiedzy? To ja może jeszcze Wam pokażę kilka takich przykładów baz wiedzy. Załóżmy, że mamy właśnie strukturę organizacyjną. I tutaj mamy właśnie schemat struktury, rozpisane poszczególne działy i wtedy też z poziomu takiego HR-owego, to jest przykład właśnie bazy wiedzy HR-owej, jak możemy sobie to dokładnie z tym pracować. Każda rola, każda funkcja jest rozpisana, dzięki temu też cały zespół, cała firma ma dostęp do tych danych, no i możemy bez problemu sobie z tym pracować. Jak zrobić w praktyce taką bazę wiedzy? Nic prostszego. Klikamy utwórz i możemy sobie wykorzystywać którąś z tych szablonów, czyli albo jasny motyw, albo ciemny motyw. Weźmy sobie jakiś tam jasny motyw. No i tutaj tak naprawdę mamy pierwszą już szablon, gotową bazę wiedzy do utworzenia. No i w tym momencie mamy możliwość tworzenia i konfigurowania bazy wiedzy, jak ona działa w praktyce. Na przykład jak chcemy dodać sobie nową stronę, klikamy nową stronę, nazwijmy ją sobie test. Włączamy i tutaj po prostu drag and drop z takich klocków możemy sobie ją budować, czyli tu różne sekcje mamy. Bez problemu możemy sobie tutaj na przykład pytanie 1, to jest jedna z moich też ulubionych sekcji właśnie, zobaczcie sobie pytanie i tu na przykład może być odpowiedź, link i tak dalej. I w tym momencie, jak już mamy to opublikowane, O, widzimy, tu sobie to nazewnictwo, mamy test i pytanie numer 1 i to byłby na przykład link, odpowiedź na to pytanie. Chcę coś edytować, na przykład usunąć poszczególne obszary, no to nic trudniejszego, po prostu tym koszem usuwam. Chcę dodać inny blok, na przykład tekst i obrazy, no to wstawiam tekst i obrazy, obrazy mogę podmienić, teksty mogę zmienić, edytować, wysłać właśnie, zrobić jakieś linkowanie. A właśnie, bo bym zapomniał. Pamiętaj, zostaw subskrypcję, dzięki temu będziesz na bieżąco i jako pierwszy dowiesz się o nowościach związanych z Bitrixem i nie tylko. Dobra, to teraz pokażę Tobie jeszcze takie kilka trików, co możemy z tym zrobić. Po pierwsze, te strzałeczki mówią nam o tym, że możemy sobie zmieniać kolejność układu, czyli tu dosyć, myślę, intuicyjnie możemy sobie przesuwać to góra, dół i tak dalej. Załóżmy, że właśnie mamy już jakiś taki plik uzupełniony z danymi i chcielibyśmy już go skorzystać, skopiować go do wykorzystania w innych elementach. Czyli klikamy sobie kopiuj. No i teraz jak robię wklej, to od razu mam informację, te dane, które miałem, na przykład jakbym tu zdjęcia pouzupełnił i tak dalej, to nie muszę robić tego na nowo, tylko od razu mam to zapisane bardzo ładnie w jednym konkretnym miejscu. Następny element, który też będę chciał Tobie to pokazać i omówić, no to właśnie dodawanie też nowego bloku, ale pokażę Tobie to na przykładzie superbloków, czyli dodałem sobie jakąś taką nową sekcję. I tutaj mamy coś takiego jak superblok. Superblok to jest taki edytor już gotowych bloków. To znaczy, załóżmy, że podoba Ci się ten układ, no ale nie do końca potrzebujesz mieć tą obszar takich, powiedzmy, tych tekstów pod spodem, to możemy sobie to wyedytować, a tu na przykład dodać pozycję i tu na przykład, nie wiem, jakiś tytuł. Dzięki temu tworzymy sobie tak naprawdę z tych gotowych bloków, możemy tworzyć sobie tak jakby dodatkowe nasze własne bloki i możemy też sobie z nich dalej korzystać. Tak więc w ramach takiego superbloku mamy też taką możliwość. Następnym elementem, z którego warto skorzystać z bazy wiedzy, to są gotowe bloki. To znaczy, załóżmy, że tutaj już skonfigurowaliśmy tak, jak docelowo byśmy chcieli to mieć i możemy, to bardzo przyspiesza też pracę, zapisać blok jako niestandardowy. Czyli teraz go sobie zapisujemy, możemy go sobie oczywiście nazwać, wybrać go, do jakiej sekcji ma być powiązany tutaj właśnie w tej liście i dzięki temu możemy sobie z tego bez problemu korzystać w przyszłości, już będzie zapisany na takim naszej liście bloków. My na przykład, bazując na naszej bazy wiedzy, bardzo dużo z takich bloków korzystamy. No bo spójrzcie, jak na przykład chcę dodać sobie nowy blok, o, tak jak tutaj mamy zawsze na przykład taki nagłówek, kto ten artykuł tworzył, to ja tutaj w zakładce inne mam zapisane pasek Jarek, klikam i już te dane od razu mam, tylko sobie je aktualizuję i tak naprawdę mam to już gotowe. Nie? Czyli to są możliwość tworzenia bloków, zapisywania ich i tworzenia takich, powiedzmy, gotowców, szablonów do wykorzystania w przyszłości. Też te bloki są dostępne, tak więc też ktoś inny może na przykład w zespole z nich korzystać. Czyli raz stworzony blok służy tak naprawdę tobie i innym osobom. Tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o jakieś takie edycje, te grafiki, to wszystko jest intuicyjne, wystarczy, że klikniesz, no tu jest jeszcze element tego copilota, więc możesz sobie to od razu połączyć, ale na przykład, nie wiem, wybierz działanie i tu masz fajnie, bardzo fajnie się to sprawdza na przykład ze stroną, ale z formularzami, ale też otwórz stronę i możesz jakoś tam na przykład wybrać inną stronę po kliknięciu na dane zdjęcie. Więc to, jeżeli chodzi o taką pracę z blokami, zapisywaniem bloków, z superblokami, jeżeli masz jakieś pytania odnośnie superbloków, czy w ogóle bazy wiedzy, to napisz tutaj komentarz pod tym wideo, odpowiemy, być może Twoje pytanie też pomoże komuś innemu, albo jeżeli chciałbyś tak bardziej to indywidualnie, no to zapraszamy Ciebie na naszą stronę itrix.pl, tam jest zakładka bezpłatna konsultacja, no i w ramach takiej bezpłatnej konsultacji chętnie Tobie pomożemy, odpowiemy na Twoje pytania, ale też podzielimy się naszymi dobrymi praktykami. Ok, spójrzmy następnie na ustawienia w prawym górnym rogu, czyli klikamy sobie na tą zębatkę. No i co tutaj mamy? Po pierwsze możemy utworzyć nazwę tej bazy wiedzy. Możemy też zmienić jej URL, na przykład tutaj dopisując test. Ten początek zostaje zawsze taki, jaki jest. Przycisk góra to jest, chodzi o to, że jak sobie scrollujemy na przykład bazę wiedzy, jesteśmy gdzieś tam w połowie, czy tam na dole, to jest taki przycisk, że klikasz i od razu cię przenosi na początek, na samą górę. No i tutaj jest też element taki właśnie widoków, tych układów, tak więc to są elementy, myślę, że dosyć intuicyjne. Projekt bazy wiedzy bardziej dotyczy kwestii wizualnych, czyli na przykład jaka ma być czcionka domyślnie, grubość tekstu i tak dalej, to są elementy ustawienia. No i ustawienia strony, właśnie o widzisz, tu już jest od razu ten test do tej adresu konkretnej strony, bo to już uwaga, to jest te dwa pierwsze zakładki mówią do bazy wiedzy, tej konkretnej, a tu mówimy już o konkretnej stronie, takiej podstronie można byłoby powiedzieć, nie? Czyli tutaj w tym wypadku tej podstronie testowej. Więc tu te ustawienia sobie traktuję jako właśnie takie elementy konfiguracyjne strony bądź bazy wiedzy. Natomiast chcę powiedzieć Tobie o czymś bardzo istotnym, to znaczy Twoja baza wiedzy możesz mieć kilka baz wiedzy. To, co pokazywałem na początku, w zależności od tego, którą licencję masz, to masz też odpowiedni limit baz wiedzy. No i załóżmy sobie sytuację, że chcesz mieć bazę wiedzy osobną dla sprzedaży, osobną dla marketingu, osobną dla księgowości i jakąś jedną wspólną. Super, czyli już będziesz miał na przykład 3 lub 4 bazy wiedzy. No i teraz zależy też Tobie, żeby na przykład ta księgowość niekoniecznie miała, albo żeby sprzedaż niekoniecznie miała dostęp do bazy wiedzy księgowości. I do tego służą uprawnienia dostępu. Bardzo często właśnie w ramach wdrożenia pomagamy klientom to dobrze zrobić, bo tu jest dosyć łatwo popełnić błąd, wymaga to doświadczenia. Powiem tylko Tobie tak w skrócie o uprawnieniach dostępu. Tutaj jakby wybieramy sobie grupy, kto ma mieć jaki dostęp. Tam są też, mogą być warunki złożone. A może nie będę wchodził aż teraz w takie detale, no ale zobaczmy sobie, wtedy tworzymy na przykład taką rolę sprzedaż. No i dajemy dostęp, konfigurujemy dostępy do poszczególnych baz wiedzy, znaczy takiej sekcji w ogóle całej bazy wiedzy, czy może wyświetlać, czy ma pełen dostęp, ale możemy też powiedzieć, że na przykład do HR-owej, do kompetencji to robimy odmowę dostępu, nie? Czyli jakby te osoby, które będą miały przypisane tą rolę, będą miały odmowę dostępu. Ważne jest to, żeby to właśnie to jest ta ewentualna trudność, żeby dobrze weryfikować, czy nie ma innych warunków, które mogą wykluczać to. Tak więc no, to jest ten element, na który warto zwrócić uwagę. Natomiast na przykład sprzedażowy, załóżmy, że ten test baza wiedzy to jest sprzedażowy i tutaj jakby dajemy dostęp do wyświetlenia tym osobom i do edycji, żeby miały do tego dostęp. No i oczywiście tutaj musimy odpowiednio też nadać daną grupę uprawnienia dostępu na przykład do sprzedaży. Tu widzimy, że mamy dział obsługi klienta, pracownicy wszystkich działów. No tu przy okazji jest taki właśnie przykład, że te Tu na pewno te dwa zbiory się wykluczają, tak więc to należałoby sobie na przykład właśnie odpowiednio ustawić i nie dawać administratora może wszystkim pracownikom, nie? To tak w ramach właśnie takiej informacji, czyli to, co chcę, żebyś zapamiętała z tego, że możesz tworzyć dedykowane bazy wiedzy i bardzo fajnie też zarządzać uprawnieniami dostępu, że na przykład ktoś w ogóle nie będzie widział, że dana baza wiedzy, na przykład taka jakaś specjalistyczna, jakaś księgowość albo zarząd, że ona istnieje. Jeżeli nie będzie miał oczywiście, będzie to odpowiednio skonfigurowane w uprawnieniach dostępu. Powiem jeszcze o dwóch rzeczach przy bazach wiedzy, szalenie też istotnych. To znaczy, jeżeli mamy bazę wiedzy, to mamy możliwość też jej eksportowania. Czyli tutaj w tym momencie załóżmy, że no właśnie, ktoś miał nieprawidłowe uprawnienia dostępu, no i czyli na przykład, że bardzo szerokie i mógł usunąć bazę wiedzy. No i to zrobił, załóżmy, że przez przypadek. No i jakiś pracownik usunął tą bazę wiedzy. No i przez to, że mamy zrobiony eksport, taki backup takiej bazy wiedzy, no to bardzo łatwo możemy ją sobie po prostu też zaimportować i ją wczytać ponownie, nie? Czyli klikam sobie eksportuj, eksportuj po raz drugi, no i w tym momencie mamy możliwość wygenerowania bazy wiedzy bezpośrednio już tutaj do pobrania, zapisaniem na dysku, no i możemy się do niej też wrócić w takich sytuacjach właśnie losowych, możemy sobie bez problemu to zaimportować i nie tracimy całych baz wiedzy. Tak więc ja też proponuję zawsze, żeby raz na przykład na kwartał taki eksport bazy wiedzy, o zobaczcie, ona się tutaj pobiera i raz na jakiś czas taki eksport bazy wiedzy wykonać. Przejdę teraz płynnie do podsumowania. Zaczęliśmy sobie od tego, czym jest baza wiedzy i dlaczego warto ją zastosować. Pokazałem Tobie, jak utworzyć bazę wiedzy, jak nadać uprawnienia dostępu. No i zachęcam, tak jak wspomniałem, do przetestowania, trochę przeklikania, sprawdzenia tego, jak ona właśnie działa w praktyce. A jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania dotyczące bazy wiedzy, czy też ogólnie Bitrixa, zapraszam tutaj na bezpłatną konsultację, bądź napiszcie po prostu pytanie w komentarzu, odniesiemy się, pomożemy, no i odpowiemy na Wasze pytanie. To tyle z mojej strony. Dzięki Ci śliczne i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!